Szukasz sensu albo odpowiedzi na pytanie? TeiStacja. Trudne pytania, proste odpowiedzi.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. To już trzeci odcinek z serii dziesięciu argumentów, których w naszej opinii ateiści nie powinni używać, bo są to nieprzemyślane już dzisiaj argumenty albo dawno temu zostały udzielone odpowiedzi. Dzisiejszym tematem będzie piekło. Czy chrześcijanie straszą niewierzących piekłem? Czy jest to moralne, czy jest to naganne, czy może tak powinno być? Jest to argument bardzo często podnoszony w dyskusjach z różnego typu sceptykami czy ateistami, że my nie umiemy nic innego, tylko straszymy ich piekłem, bo nie mamy innych argumentów. I że jest to bardzo niestosowne, niekulturalne, niemoralne i w ogóle jest to nie na miejscu. Pan Jerzy Bokłażec, z którym miałem okazję debatować w ramach tegorocznych Dni Ateizmu na początku października, w jednym ze swoich programów na kanale YouTube powiedział, że straszenie dzieci piekłem klasyfikuje jako formę przemocy nad małoletnimi w kościele.
Przemoc psychiczna i emocjonalna wobec dzieci to jedna z bardziej ponurych kościelnych strategii przemocowych. Na domiar złego jest to strategia szeroko akceptowana. Najczęstsze obszary jej stosowania to rytuał spowiedzi oraz szkolna, a także przedszkolna katecheza. Oto przykłady. Przez prawie całą podstawówkę byłam przekonana, że pójdę do piekła, bo nie pomodliłam się wieczorem i rano przed pierwszą komunią, a przecież trzeba się modlić zawsze rano i wieczorem.
Oczywiście jako ewangelicznie wierzący nie zgodzimy się z tymi argumentami, które pan Jerzy podnosił na tym swoim kanale, dlaczego jesteśmy właśnie ewangelicznie wierzący, nie jesteśmy rzymskimi katolikami. Nie zgadzamy się z tym, czego te dzieci były tam uczone, że za niemodlenie się rano i wieczorem idzie się do piekła, ponieważ wierzymy, że do piekła idzie się za to, że łamiemy Boże prawo. Wystarczy, że złamiemy jedno Boże przykazanie, to Bóg jako święty musi domagać się doskonałej, doskonałego zadośćuczynienia, doskonałej kary, a jedyna doskonała to jest tylko wieczne potępienie. Nie ma innego sposobu, więc o ile nie zgadzamy się z tym samym argumentem, który przytoczył pan Jerzy, o tyle zgadzamy się, że faktycznie załamanie Bożego prawa, ale też za to, że nie korzystamy z tego, co Jezus Chrystus zrobił na krzyżu, z Jego ofiary za grzechy, należy się wieczne potępienie. Z tym jak najbardziej się zgadzamy, że tak właśnie jest. Nie zgadzamy się też oczywiście, tak jak na, na co pan Jerzy wskazywał, z tą ideą tej spowiedzi usznej, która też jest w Kościele rzymskokatolickim, bo uważamy, że odczytanie fragmentu z Ewangelii Jana, którymkolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane, że nie chodzi tutaj o spowiedź uszną, ale raczej o ustanawianie starszych w Kościele, ponieważ apostołowie mieli od Boga, można powiedzieć, licencję na zakładanie Kościoła, ale z drugiej strony też apostołów nie ma wśród nas i też nie widzimy nigdzie jakichkolwiek sugestii, że ta kompetencja szczególna była im potem przekazana. Ale to jest oczywiście na inną dyskusję. Natomiast jak najbardziej uważamy, że należy ludziom mówić o piekle i że niemówienie ludziom o piekle jest właśnie nadużyciem. Nie jest to żaden chwyterystyczny przejaw manipulacji czy psychicznego terroryzmu, ale w naszym, w naszej opinii, tak jak rozumiemy Boże Słowo, jest to przejaw troski i miłości wobec bliźnich, wobec ludzi, którzy w tej chwili są na drodze do zagłady. Do zagłady, którym jest Boży Sąd i wyrok wiecznego potępienia. Robimy to z troski o innych. Po to mówimy, jak, jak będzie wyglądać przyszłość.
I kwestia zasadności posługiwania się argumentem mówiącym o wiecznym potępieniu w dużej mierze zależy od światopoglądu mówiącego i słuchacza. My sobie dobrze zdajemy sprawę, że kiedy powołujemy się na życie pozagrobowe, mówimy o jakości, która nie mieści się w ramach światopoglądowych ateisty, który z reguły jest zwykle naturalistą. No, to byłoby tak, jak gdyby ktoś, kto jest wyznawcą ognistych smoków, przyszedł do mnie i powiedział, jeśli się z tym czy tym nie zgodzisz, to przywołam tutaj ognistego smoka, który spopieli ci głowę. Oczywiście dla mnie byłoby to absurdem, ponieważ ja nie wierzę w istnienie takich obecnie żyjących smoków. Ale czy ateista ma wiedzę, że nie ma życia po śmierci? Przecież on tutaj wczytuje swoje założenia światopoglądowe, a tak naprawdę ograniczenia swojego założenia światopoglądowego, w którym po prostu nie ma miejsca na rzeczywistość duchową. Stwierdzenie, że istnieje bądź nie istnieje życie pozagrobowe, leży przecież poza granicami kompetencji nauk naturalnych. Ale jeśli wyznaje on naturalizm, wtedy sypie mu się już wszystko. Kwestia wiedzy, co jest prawdą, a co nie, cała epistemologia. Kwestia racjonalności myślenia, bo jest przecież naturalnym tylko zlepkiem związków chemicznych i jego mózg jest tylko maszyną białkową i tak dalej. I to często podkreślamy w naszych programach. Wtedy nie ma on podstaw, by cokolwiek logicznie argumentować, także przeciwko używaniu argumentu o piekle.
Z drugiej strony, poza tą dyskusją o epistemologii, czyli w jaki sposób możemy naprawdę coś poznać, tak prawdziwie, obiektywnie, jest jeszcze inna sprawa. Dlaczego w ogóle ateiści podnoszą ten problem straszenia? Przecież jak ktoś będzie mnie straszył, że dopadnie mnie jakiś gnom, czy krasnolud, czy smerf, no to ja nie będę się tego bał, bo ja w to nie wierzę. Więc dlaczego ateiści tak często mówią, że chrześcijanie straszą ich piekłem? Czyżby faktycznie podejrzewali, że to może być prawda? Że faktycznie istnieje Bóg, istnieje to wszystko, o czym czytamy w tekście Pisma Świętego, o tym, że możemy żyć z Bogiem w szczęściu i spełnieniu, jeżeli jesteśmy w Nim w relacji pokoju, miłości, ale też, że istnieje inny sposób funkcjonowania po śmierci, czyli wieczne potępienie dla tych, którzy Bogu się nie podporządkowali. Być może to jest właśnie podstawa tego zarzutu. Wewnętrzna intuicja, która mówi, tak jest, tak będzie, jeżeli nie poddam się Bogu, to spędzę ten czas w wiecznym potępieniu, bez końca, bez żadnej nadziei na przyszłość. Skąd ateista może wiedzieć, że tak nie jest, skoro jego własna intuicja mu tak podpowiada? Dlatego być może te obawy są słuszne. My wierzymy, że jak najbardziej tak, są słuszne.
No ale on zawsze będzie nas pytał o dowody. Skąd on może wiedzieć, że piekło istnieje?
I to jest pytanie, czy pytanie o dowody, które tak często słyszymy z ust, z ust ateistów, czy to jest, czy to faktycznie jest pytanie o dowody? W naszej opinii nie. Dlatego, że tych dowodów mamy bardzo dużo różnych, począwszy od zgodności tego, co wiemy z historii, z archeologii, z Biblią, dalej dowodów na nie tylko istnienie Jezusa, bo myślę, że to już tutaj nie ma, mało kto ma problemy z tym, ale że Jezus był tym, za kogo się podawał, czyli że podawał się za Boga i Zbawiciela, gdzie skutkiem było powstanie Kościoła, chrześcijan, którzy umierają dla Jezusa przez dwa tysiące lat. Mnóstwo cudów, które są opisane w taki sposób i tak są udowodnione, że ciężko je podważyć. Więc czy faktycznie ateista ma prawo pytać o dowody? Czy nie jest to tylko zasłona dymna, forma usprawiedliwienia się przed tym, do czego jest wewnętrznie przekonany? Ale usprawiedliwia się dlatego, bo, bo być może nie lubi Boga. Nie lubi się poddawać, nie lubi tego, żeby ktoś zabierał mu tą iluzoryczną chęć stanowienia o sobie. Iluzoryczną, bo tak naprawdę nikt nie stanowi o sobie. Nikt nie może kierować swoim życiem tak, jak chce. Czy faktycznie dowody mogą tutaj niewierzącego przekonać? W mojej opinii jest tak, że nie. Że jeżeli ja kogoś bardzo nie lubię, znamy to ze swojego doświadczenia, jeżeli kogoś bardzo nie lubimy, to nawet jeżeli ten ktoś mówi nam słuszne rzeczy, na których możemy zyskać, to my na złość jemu tego nie zrobimy, pomimo że wiemy, że to jest słuszne.
Tak, czyli nie potrafi on przyjąć naszych dowodów nie ze względu na to, że one są za słabe, ale dlatego, że jest bardzo uprzedzony. Ale z pewnością też nie potrafi wykazać pewności, że piekło nie istnieje. Natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że świat pozagrobowy istnieje tak, jak jest opisany w Biblii, gdyż oglądał go sam Syn Boży, jak relacje ewangeliczne przekazują, umarł na krzyżu, zmartwychwstał, ale w tym okresie pomiędzy śmiercią i zmartwychwstaniem, jak podaje pierwszy list Piotra, w swoim zmartwychwstałym ciele udał się on do Szeolu i tam ogłosił swoje zwycięstwo nad śmiercią, grzechem i szatanem, tam przebywającym duszą. Więc jesteśmy pewni z relacji o Jezusie, że na sto procent życie pozagrobowe istnieje. Ponadto Bóg objawia w wielu miejscach prawdę o życiu po śmierci i <laughs> jako Bóg nie potrzebuje sam odwiedzić tego miejsca, gdyż wie wszystko i wie, że ono jest realne. I co więcej, sam Jezus, w końcu miłość wcielona, wielokrotnie ostrzegał, i to jest najwięcej w całej Biblii, ostrzegał właśnie przed piekłem, przed wiecznym potępieniem, chociażby w Mateusza pięć trzydzieści. A jeśli prawa ręka twoja cię gorszy, odetnij ją i odrzuć od siebie. Albowiem będzie pożyteczniej dla ciebie, że zginie jeden z członków twoich, niż żeby miało całe ciało twoje znaleźć się w piekle. Odcięcie ręki traktujemy tutaj jako hiperbolę, czyli celowe przejaskrawienie, jakim posłużył się Pan, dla podkreślenia, jak radykalne powinno być nasze zerwanie z grzechem i jak często będziemy to postrzegali jako bolesne rozstanie się z grzechem.
Tutaj warto znowuż dodać to, to zastrzeżenie, bo ateista może powiedzieć, no ale czy to prawda? No my, dla nas Biblia jest prawdą, wierzymy, że to, co jest napisane, jest prawdą, no ale jak to udowodnić? I teraz oczywiście możemy powiedzieć, my mamy wewnętrzne przekonanie, bo tak jest, Duch Święty nas przekonuje, no ale też taki ateista, który stawia taki zarzut, czy to, to, czy to jest prawdą, co czytamy w Piśmie Świętym, to musi też zarzucić to, że przez dwa tysiące lat miliony ludzi różnych ras, z różnych kultur, narodów, poziomu wykształcenia, płci, wieku myliło się. Miliony ludzi uwierzyło w coś, co jest nieprawdą. Jak to możliwe? Ten ateista, który stawia taki zarzut, musi powiedzieć, ci wszyscy ludzie żyli iluzją. Pomylili się, żyli fałszywie i umierali za fałszywe informacje, w które uwierzyli.
Tak, oczywiście odpowiedzią będzie, że są inne religie, które my uznamy za fałszywe i ludzie umierają za nie. Tak, tylko że pierwsi chrześcijanie musieliby umierać za coś, o czym wiedzieli, że jest nieprawdą, jeśli byliby tymi, którzy, powiedzmy, chrześcijaństwo nieprawdziwe fabrykowali. W każdym razie jest to bardzo, bardzo mocny argument, że historycznie udokumentowane chrześcijaństwo przez fakty, natchnienia Pisma, cuda spełnione, proroctwa i śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, to Pismo jest potwierdzone później w życiu, w życiorysie całego Kościoła.
Właśnie tutaj ja bym jeszcze do, dołożył do tego, co Staszek powiedział. To jest bardzo ważna informacja. Pierwsi chrześcijanie, którzy umierali dla Chrystusa i cierpieli dla Niego i głosili Ewangelię, musieliby robić to wbrew temu, co widzieli. Jeżeli nie byłoby prawdą, że Jezus umarł i zmartwychwstał. Dlatego, że byli tego świadkami. I w dodatku robili to w świecie pełnym świadków tego wydarzenia. Więc jak, jeśli to byłby fałsz, to znaczy, że dopadła ich jakaś totalna choroba umysłowa, co trudno jest wytłumaczyć. I to w ilości tysiąc, tysięcy ludzi.
Wróćmy jeszcze do tych przestróg przed wiecznym potępieniem. Znów oddaję głos Jezusowi Chrystusowi z Ewangelii Mateusza dziesięć dwadzieścia osiem. I nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może duszę i ciało zniszczyć w piekle. Albo jeszcze w takich słowach, też Ewangelia Mateusza, siódmy rozdział, wersety trzynaście czternaście. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują.
W kwestii życia pozagrobowego chrześcijaństwo oferuje unikalny i ponad wszelką możliwość rozsądny, bardzo solidny materiał dowodowy. Dlaczego rozsądny i solidny? Dlatego, że każdy z nas zadaje sobie pytanie, a co będzie po śmierci? Wielu z nas, niewierzących, zadaje sobie pytanie, czy śmierć ma sens? Tak bogate życie tutaj jest na ziemi, intelektualne, świadome, bogaty świat. Czy, czy śmierć, która niszczy wszystko, ma sens? I wielu mówi, no nie, to śmierć nie ma sensu, więc nasze wewnętrzne przekonanie, już nie powiem intuicja, ale mocne wewnętrzne przekonanie mówi nam, śmierć to nie wszystko, to nie koniec. Więc mamy podstawy powiedzieć, że po śmierci też coś będzie. Skoro mamy poczucie moralne o dobru i złu, chcemy sądzić winnych, to też mamy podstawy do tego, jak już mówiliśmy, że będzie Boży Sąd. Taki doskonały Boży Sąd. Więc jak najbardziej jest to bardzo solidny materiał dowodowy. I nie wziąć na serio tego ostrzeżenia, to jest taka nonszalancka, głupia pogarda dla siebie samego.
Dostajemy ostrzeżenie od czymś, co jest, no nie można tego porównać z niczym, co jest na ziemi, bo dotyczy to wieczności i mówimy, nic to dla mnie nie znaczy. Albo wprost to odrzucamy jako głupotę. A przecież to jest wieczność. Czym jest wieczność w porównaniu z krótkim życiem tutaj na ziemi? Tutaj można powiedzieć, że to jest podobna, troszeczkę podobna sprawa, kiedy po serii badań przychodzimy do lekarza, onkologa, który mówi do nas: ma pan zaawansowany nowotwór, jeśli nic pan z tym nie zrobi, to w ciągu pół roku będzie pan martwy. Czy wtedy powiemy mu, a jest to światowej klasy specjalista, który zna się na tym, ma ogromne doświadczenie, czy powiemy mu: panie doktorze, proszę mnie nie straszyć śmiercią, co pan tam wie? Dobrze się czuję, to znaczy, że nic mi nie jest. No przecież tak nie powiemy. Przejmiemy się tym. Możemy się załamać, ale przejmiemy się tym. Tym bardziej głupotą, naprawdę głupotą jest, absurdem podważać to, co sam Bóg mówi nam o przyszłości, kiedy ostrzega nas, że przyjdzie śmierć, a potem przyjdzie sąd, gdzie każdego, kto mu nie zaufał, nie poddał mu się, czeka wieczna śmierć. Nie jest to wieczne nieistnienie. Wieczna śmierć i wieczne życie w Nowym Testamencie nawiązują do relacji. Życie to życie z Bogiem, to istnienie z Bogiem, a wieczna śmierć to istnienie, ale bez Boga. Czyli najgorsza rzecz, jaka może być. Tak jak gdybyśmy próbowali obrać nasze życie ze wszystkiego, co dobre i szczęśliwe i nie miałoby to końca w czasie. Ale nawet to nie opisuje tego, czym jest piekło, czym jest wieczne potępienie.
Skupmy się na chwilę nad samym słowem straszyć. Jakie jest znaczenie tego słowa? Najczęściej używamy je w kontekście wydarzeń, które nie są nieuchronne, ale które my możemy sami ściągnąć na daną osobę. Na przykład mamy dłużnika, który jest niechętny, aby oddać nam pieniądze i straszymy go, że najmiemy kilku bandziorów, którzy spotkają go w jakimś ciemnym zaułku. Oczywiście nie polecamy tego rozwiązania. To byłoby straszenie. Można też straszyć nierzeczywistymi obiektami. Na przykład dzieci po wioskach były straszone rozmaitymi straszydłami, po to tylko, żeby chętniej wracały o zmierzchu do domów. I też można straszyć rzeczywistymi cierpieniami, jak na przykład wizyta u dentysty, chociaż teraz już coraz mniej, jak i powiedzmy bolesny zastrzyk, co czasem graniczy z zasadnym ostrzeganiem.
Natomiast gdyby na przykład policja drogowa zatrzymała twój samochód w ulewę, w górach i policjant mówi, proszę zawrócić natychmiast, tam dalej jest most zmyty przez rzekę, grozi wam śmiertelne niebezpieczeństwo. Czy ktoś przy zdrowych zmysłach powie, panie policjancie, proszę mnie nie straszyć? Oczywiście z wdzięcznością potraktujemy to jako ostrzeżenie i zawrócimy w poszukiwaniu bezpiecznej drogi.
I tutaj przechodzimy do tego, o czym też już wielokrotnie wspominamy w naszych materiałach. To jest to, dlaczego ludzie nie chcą przyjąć ostrzeżenia o wiecznym potępieniu, o Bożym Sądzie, nie chcą uznać swojego poddaństwa wobec Boga, nie chcą Go prosić o przebaczenie grzechów. I wskazujemy na to, że jest w nas bunt, mamy to odziedziczone po naszych pierwszych rodzicach, po Adamie i Ewie, bunt wobec kogoś, kto ma prawo panować nad nami, kto ma prawo nam powiedzieć, jak mamy żyć. I ten bunt jest, ten bunt jest tak silny, że jakoś łączymy to z tym jakimś honorem, że nie wolno nam poddać się Bogu. Nie chcemy. Ale tutaj powinniśmy się zastanowić, co to jest za dyshonor poddać się komuś, kto jest doskonały, kto jest dobry, kto wie wszystko. Jeszcze można by zrozumieć, że ktoś nie chce poddać się jakiemuś złemu dyktatorowi, który ma władzę i może nas zabić, bo wtedy bronimy faktycznie wolności, honoru, dobra. Ale nie w tym wypadku. Bóg jest doskonały i teraz dyshonorem jest niepoddanie mu się, a honorem jest, kiedy poddajemy mu siebie i przyjmujemy to, co on mówi i prosimy go o to, żeby przebaczył nam nasze grzechy. I też to, co my mówimy jako chrześcijanie, to nie jest straszenie. Bo tak jak Staszek powiedział, straszyć to można jakimiś potworami dzieci. My ostrzegamy. Ostrzegamy, bo z końcem życia kończą się nam możliwości zmiany. Jeżeli tutaj na ziemi nie poddamy swojego życia Bogu, to po śmierci już nie mamy takiej możliwości. Ale niektórzy idą w zaparte, jak na przykład Karol Fijałkowski, który podczas jednej z debat powiedział.
Tak, ostatecznym argumentem, w cudzysłowie argumentem chrześcijanina jest zawsze groźba lub, jak wolą apologeci, ostrzeżenie przed piekłem. Na przykład ulubiony apologeta Stanisława Sijten Bruggencate podczas jednej z debat mówi tak. czterdziesto-pięćdziesięciolatkowie pokazują mi środkowy palec, a ja jestem, ja jestem ich najlepszym przyjacielem. Widzicie, jeżeli ktoś idzie w stronę przepaści, to kto jest jego najlepszym przyjacielem? Nie ten, który mówi o tym, jak ładny jest dzień, jak ładnie jest ubrany. Tylko ktoś, kto mówi, zatrzymaj się, przed tobą jest przepaść. Moi przyjaciele, jest przepaść i ateiści idą w jej stronę. To dlatego tu jesteśmy.
To jest podstawa chrześcijaństwa. Przyznaj się, przyznaj się, przyznaj się, bo jak nie, to ja tylko ostrzegam, że istnieje piekło.
Jak tak się uważnie temu przyjrzeć, to nie było to żadne merytoryczne ustosunkowanie się do argumentu czy kontrargumentu teistów. Mowa o piekle jako ostrzeganie w odróżnieniu od straszenia, było tutaj to tylko wspomniane przytoczenie samego argumentu. Czy publiczność miała zatem wyciągnąć wniosek, że skoro Karol przytoczył ten argument teistyczny, to znaczy już na niego odpowiedział? No chyba nie docenił trochę inteligencji i spostrzegawczości części publiczności, która nie da się nabrać na taką tanią zagrywkę retoryczną. Co ciekawe, Karol jako nihilista przecież zgodnie z swoją definicją nihilizmu nie wie niczego. Zatem na jakiej podstawie miałby twierdzić, że piekło nie istnieje? Przecież tego nie wie. A więc jeśli tego nie wie, nie wie, czy groźba piekła nie jest rzeczywistą. A zatem nie wie, czy to jest ostrzeżenie, czy straszenie. Nie ma po prostu do tego żadnych podstaw. Ja też słyszałem jeden argument, że byłoby to niegodne dobrego, takiego prawdziwego Boga, by zachęcał ludzi do swojego królestwa straszeniem, jakimś piekłem, jakimś cierpieniem, zamiast przyciągać ich pozytywnymi więzami, na przykład miłości. Co byś na to odpowiedział?
Czy myślę, że to jest trochę zły przykład, bo to wybór Boga lub odrzucenie Boga to nie jest jak wejście do sklepu, gdzie sobie wybieramy towar. Możemy wybrać jeden towar albo drugi, gdzie w ogóle nie musimy wybierać towaru, bo możemy wyjść z tego sklepu. Czyli możemy mieć taką postawę neutralną. Wybór Boga lub jego odrzucenie to jest bardziej sytuacja, kiedy stoimy na torach i nadjeżdża pociąg. Mamy tylko alternatywę. Albo zostajemy, pociąg nas rozjeżdża, albo uciekamy. I dlatego tutaj obydwa, obydwa te elementy są istotne. Tak, Bóg oferuje swoją miłość, ale to nie jest tak, że po drugiej stronie jest neutralność. Nie, po drugiej stronie jest brak Bożej miłości, czyli wieczne potępienie. Albo jedno, albo drugie. I te dwa wybory, te dwie pozycje są połączone nawzajem ze sobą. Nie, nie można tego rozerwać. Nie mamy możliwości bycia w miejscu neutralnym.
Inną wersją tego zarzutu jest to, nie mogę wierzyć w Boga, który mi mówi, kochaj mnie albo cię zabiję. To znowu zakłada tę neutralność. Ja jestem neutralny i teraz Bóg przychodzi i chce zawładnąć moim życiem pod groźbą, że mnie wrzuci do piekła. Nie, ja nie jestem neutralny. Ja jestem winny złamania Jego prawa. Moje życie nie jest moim, jest od początku należało do Niego. Więc to jest tak, jak mówisz, sytuacja człowieka na torach.
Albo jeszcze inaczej, czy możemy, czy wybór między oddychaniem a nieoddychaniem jest, jak, czy to jest możliwa jakaś postawa neutralna? No nie. Oddychamy, żyjemy, nie oddychamy, umieramy. Nie możemy być, nie ma trzeciego wyjścia. Czyli ani jedno, ani drugie. Mamy tylko te dwa wyjścia. Tak samo jest tutaj.
Kiedy idziemy z Bogiem, kiedy żyjemy z Bogiem, mamy z Nim pokój, oddychamy i żyjemy. Kiedy Boga odrzucamy, przyjdzie czas, że umrzemy. I to umrzemy na wieki, czyli będziemy wiecznie potępieni. Chciałbym Państwa tutaj w imieniu Staszka i moim pożegnać. Mam nadzieję, że był to dobrze zmarnowany czas z nami, ta, ta chwila.
Spożytkowany.
Tak myślę. Mój znajomy mówi zmarnowany, więc tak się od niego nauczyłem. Następnym razem zajmiemy się trochę dłuższym tematem. Będzie to nawiązywać trochę do apologetyki, którą uprawiamy. Uprawiamy apologetykę założeniową, inaczej presupozycyjną. Bardzo dużo, my, dużo mówimy o tym, czym, jak ważne są założenia w naszym światopoglądzie. I teraz spróbujemy zobaczyć, czy część naszych przeciwników, próbując wykorzystać ten sam mechanizm, będzie w stanie pokazać, że latający potwór spaghetti czy mega wąż dziewięć to są tacy sami bogowie i mają te same skutki takie myślowe czy teologiczne jak Bóg Jahwe, Bóg chrześcijański, czy nie. Więc zapraszamy do następnego odcinka.
Do zobaczenia.